Cześć, witam Cię w kolejnym newsletterze Szkoły Security. W tym tygodniu polecam Ci parę ciekawych linków. Większość z nich to toole, które ostatnio wyszły i które bardzo łatwo pozwalają wejść w to bezpieczeństwo i ułatwiają pracę nad testowaniem aplikacji webowych. Ale zanim do tego dojdę, to chcę Ci przypomnieć o dwóch rzeczach. Na YouTubie jest odcinek podcastu z Danielem Krasnokuckim. Daniel przewodzi polskiemu oddziałowi OWASP-u i organizuje też spotkania OWASP Silesia, więc jeżeli nie wiesz, co to jest OWASP, nie wiesz, co to jest OWASP Silesia, sprawdź proszę ten podcast i posłuchaj Daniela, bo bardzo dobrze i mądrze mówi. Polecam serdecznie. Druga rzecz, o której chciałem też wspomnieć, to spotkanie, które odbędzie się w środę. Nazwałem to Roboczo Hawaii Security Party. Spotkanie odbędzie się w Katowicach, w Woda Beach Barze i tam będziemy rozmawiać na tematy bezpieczeństwa. Ja będę mówił o tym, jak zacząć, a Jakub Pluszczok z grupy siedemnaście pięćdziesiąt trzy C będzie opowiadał o tym, co to są red teamy i czy warto atakować swoje własne firmy. Więc serdecznie Cię zapraszam, jeżeli jesteś z Katowic czy z okolic, to tym bardziej. Jeżeli nie, to e, można tam łatwo dojechać, jest to blisko autostrady A cztery, więc e, łatwy dojazd. A teraz przejdźmy do narzędzi, o których chciałem Ci opowiedzieć. Pierwsze narzędzie to Burp i Burpa na pewno wszyscy znają. To jest narzędzie, które, tak zwane proxy, intercept proxy, które pozwala na przechwytywanie requestów i responsów i, i modyfikowanie ich w locie. Jest takim podstawowym narzędziem pracy pentestera i w najnowszej wersji twórcy zrobili ciekawą rzecz, umieścili w środku instancję Chromium, instancję przeglądarki, która jest już od razu skonfigurowana, więc odchodzi konfigurowanie proxy, odchodzi też wgrywanie certyfikatów, więc wystarczy sobie odpalić Burpa, odpalić Chromium, który jest odpalany przez, przez Burpa i wtedy mamy już wszystko gotowe do działania, więc możemy zacząć testować aplikację webową. Duże ułatwienie, jeżeli ktoś miał kiedyś problemy z, ze skonfigurowaniem tego narzędzia, no to już na pewno nie będzie, nie będzie go miał, więc e, polecam serdecznie. Jest to dość rewolucyjne podejście. Ciekawe, jak się przyjmie, zobaczymy, czy ludzie będą z tego korzystać. Kolejnym narzędziem jest rEngine. Jest taki framework do rekonesansu aplikacji webowej, domen, do badania subdomen, do badania portów, które są otwarte w danej aplikacji, w danej domenie, na której działa aplikacja. Ten framework skupia w sobie wiele aplikacji pod spodem. Mamy to wszystko opakowane w ładne środowisko graficzne. Wszystkie informacje mamy w jednym miejscu, jest to łatwe, proste i czytelne. Właściwie praktycznie wystarczy podać nazwę domeny, którą chcemy sprawdzić i odpalić wszystkie czeki i wszystkie narzędzia zadziałają sobie w tle. Oczywiście jest dużo opcji konfiguracji, więc polecam się gdzieś zaznajomić z tą, z tą dokumentacją. Link oczywiście znajdziecie poniżej.
Jest też fajne wideo demo, które pokazuje możliwości tego, tego narzędzia. Trzecim narzędziem, którym chciałem się podzielić z Wami, jest TaiPan. Jest to taka nakładka na M S F Venoma. M S F Venom jest to takie narzędzie, które służy do tworzenia payloadów, które potem posłużą do łączenia się przez reverse shell do naszego komputera. Można te payloady budować dla Windowsów, Linuxów, dla aplikacji webowych w różnych językach i do tej pory było to możliwe poprzez wpisywanie komend w konsoli i odpowiednich parametrach polecenia M S F Venom. Teraz zostało stworzone narzędzie, które jest graficzne, można sobie po prostu wyklikać odpowiednie opcje i wygenerować taki payload. Więc też kolejne ułatwienie, jeżeli ktoś nie lubi się za bardzo z konsolą, co właściwie nie powinno mieć miejsca, ale po prostu jeśli ktoś właściwie chce sobie polepszyć tą pracę i wyklikiwać jakieś rzeczy, no to, to czemu nie, to można. Polecam sprawdzić, może jako ciekawostkę, chyba że po prostu się przyjmie, to wtedy niech zostanie na stałe z nami. Ok, więc to by było na tyle w naszym newsletterze. Dziękuję Ci serdecznie. Jeżeli miałbyś jakieś pytania, to zapraszam Cię do kontaktu. Zawsze chętnie odpisuję, możesz pisać na maila, możesz się odzywać na każdym social media, więc czekam na Twoją wiadomość. Jeżeli chcielibyście o czymś jeszcze usłyszeć, o jakichś innych rzeczach związanych z bezpieczeństwem, dajcie mi znać, bardzo chętnie nagram filmy specjalnie dla Was. A póki co żegnam się i życzę Wam wspaniałych wakacji, kolejnego miesiąca. Trzymajcie się ciepło, na razie, cześć.